Cześć, tu Oliwia, witam Was z powrotem na moim kanale w kolejnym odcinku. Dzisiaj przygotowałam dla Was test dziwnych, ale także ciekawych kosmetyków i gadżetów urodowych. Mam tutaj kilka fajnych produktów. Ostatnio byłam w Primarku, zakupiłam takie dziwne szablony do makijażu, które niby mają nam ułatwić życie. Tak samo w Rossmannie złapałam za kilka fajnych rzeczy, które już mnie interesowały od jakiegoś czasu. Taki tatuaż do ust, maseczka z brokatem, której jestem bardzo ciekawa, i cienie, które pozwolą nam wykonać makijaż oka w zaledwie jedną minutę. E, także jeśli jesteście ciekawi, co się okaże kompletnym bublem, a co się fajnie sprawdzi, to zapraszam Was do dalszego oglądania. Zacznę od przetestowania maseczek od Eveline Cosmetics. Złapałam za nie ostatnio w Rossmannie. Swoją drogą były na promocji, dlatego zapłaciłam za nie dosłownie kilka złotych, za tą bodajże cztery, za tą bąblującą z siedem czy osiem. Zainteresowały mnie dlatego, że są ciekawe. Ta jest brokatowa, zresztą nazywa się Galaxity. Druga jest maską bąblującą i jest ich cały wysyp na Instagramie, one rosną do gigantycznych rozmiarów. Ale rozpocznę właśnie od przetestowania tej z brokatem. Ona jest oczyszczająca, dodatkowo ma fajne ekstrakty, ponieważ z herbaty matcha ma aktywny węgiel oraz kompleks Evermatte. Generalnie jest to maska matująca, która ma fajnie otwierać, odblokowywać pory i właśnie zapewnić nam uczucie takiego fajnego oczyszczenia. Do dzieła. Ja do nakładania maseczek używam właśnie takich silikonowych pędzli od Makeup Revolution. Bardzo fajnie się u mnie sprawdzają. A maseczkę standardowo należy nałożyć na oczyszczoną skórę twarzy na dziesięć minut i spłukać ją letnią bądź ciepłą wodą. Póki co odczuwam tylko takie fajne uczucie schłodzenia. Minęło już dokładnie dziesięć minut i co mogę Wam powiedzieć, to że maseczka nie jest w żadnym stopniu zastygająca, dalej w fajny sposób chłodzi, e, także idę ją w tym momencie zmyć. Zmyłam maseczkę i powiem Wam, że teraz faktycznie czuję, że skóra jest w bardzo fajny sposób oczyszczona, no i przede wszystkim jest maksymalnie zmatowiona. Co mogę Wam powiedzieć, to że bardzo <laughs> ciężko jest z siebie zmyć te wszystkie brokatowe drobinki, e, ale co też zauważyłam, to kompletnie nie widzę jakichkolwiek zaczerwienień e, tutaj na wysokości mojej strefy T, a często po tych oczyszczających maseczkach u mnie ten efekt e, czerwoności na skórze się niestety pojawia. Wydaje mi się, że jest to zasługa właśnie tej żelowej konsystencji. Dla mnie maseczka absolutne dziesięć na dziesięć. Nie dość, że fajnie działa, to dodatkowo jest naprawdę czadowa. Teraz będę testować maseczkę bąbelkową w płachcie, która zalała y, cały Instagram, ile razy już ją widziałam na miniaturkach, ale faktycznie wygląda zdecydowanie spektakularnie. Co do samych właściwości tej maseczki, ona jest nawilżająca, wzbogacona o zieloną herbatę, alantoinę i grejpfrut. Ma odświeżyć skórę, ją w bardzo fajny sposób nawilżyć, zostawić ją promienną, E, I jest to też maseczka o właściwościach detoksykujących. Zawsze te maseczki w płachcie, bo jest to, jak widzicie, maseczka w płachcie, zielona, <laughs> są dla mnie za wielkie. Już czuję, jak mi ta maseczka zaczyna y, bąbelkować. Należy ją zostawić na czas od dziesięciu do piętnastu minut i następnie ściągnąć i pozostałości zmyć. Stwierdziłam, że sobie zrobimy jeszcze jeden dodatkowy <laughs> test i zobaczymy, czy mój telefon się odblokuje za pomocą Face I D. Szczerze w to wątpię, ale spójrzmy. Niestety, nie ma opcji. Minęło kilkanaście minut i jak widzicie, maseczka zdecydowanie urosła, ale co mogę <laughs> powiedzieć, to ona, fu, właśnie pod wpływem tego ciężaru zaczyna mi się osuwać w dół, więc ściągam ją. Jak widzicie, zostały jej pozostałości na twarzy i producent mówi, żeby to teraz zmyć, więc idę zmyć. Już ściągnęłam maseczkę i co mogę o niej powiedzieć, to ona jest przeznaczona dla cery suchej i wrażliwej. Ja mam mieszaną i powiem Wam, że dla mnie jest ok. Nie czuję, żeby moja skóra była jakoś za bardzo nawilżona. Jeśli mam być szczera z Wami, to maseczka, jak widzieliście zresztą, jest dla mnie odrobinę zbyt duża, no ale niestety maseczki w płachcie mają to do siebie. No i ta maseczka Galaxity zdecydowanie bardziej mi podpasowała. Kolejnym gadżetem jest ta silikonowa gąbka do nakładania podkładu z brokatem w środku. Złapałam za nią w Rossmannie i jest to marka Be Beauty. Dałam za nią około dziesięć złotych. I co ciekawe, doczytałam, że ta gąbka silikonowa fajnie sprawdza się także do nakładania maseczek czy kremów. Szkoda, że jej wcześniej już nie przetestowaliśmy. No ale cóż, będę nakładać nią podkład, mój dzienny ulubieniec, czyli Eveline Liquid Control. Producent wskazuje, by produkt wklepywać bądź aplikować takimi okrężnymi ruchami. I tutaj tak sobie pomyślałam, myślę, że to może być też fajna wskazówka, żeby tego produktu e, nie nakładać aż tyle, ile byśmy nałożyli, e, aplikując podkład gąbeczką, z tego względu, że ona faktycznie, jak widzicie, nie wpija kompletnie tego podkładu. Powiem Wam, że odnoszę wrażenie, jakbym się biła po twarzy <laughs> czymś ultra dziwnym. Powiem Wam, że jestem w totalnym szoku, ale podkład na skórze wygląda naprawdę nieźle. Nie spodziewałam się tego kompletnie. E, jedyny minus jest taki, że trwa to zdecydowanie dłużej niż przy aplikacji podkładu jakimś beauty blenderem, gąbeczką. To jest, wiecie, ciach, ciach, ciach i jest. Tutaj musimy się troszkę nawklepywać tego produktu, ale z drugiej strony, jeśli mamy czas, no to aż tak dużo tego produktu nie stracimy. Wydaje mi się, że od czasu do czasu sięgnę po ten gadżet. Makijaż oka, nudziakowe smoki w minutę, czy to możliwe? Zaraz <laughs> słuchajcie, zobaczymy. Jest tutaj napisane, że faktycznie za pomocą tych cieni i tego gadżetu, który znajduje się w środku, czyli taka jakaś gąbeczka, jesteśmy w stanie wykonać makijaż oka w minutę.
No nic, testujemy. Należy chwycić za gąbeczkę, przesunąć nią od lewej do prawej strony po cieniach. Mamy tutaj trzy kolory, czyli jasny beż, brąz oraz taki ciemny brąz. I następnie mamy przyłożyć gąbeczkę i dwa razy dotknąć nią powieki. Powiem Wam, że jest tragedia. Produkt nakłada się nierównomiernie, tego ciemniejszego praktycznie nie widać i zdecydowanie nie jest to makijaż oka powieki w jedną minutę. Wydaje mi się, że teraz będę musiała poświęcić kilkanaście dobrych minut, żeby doprowadzić to oko do ładu i składu. Według mnie totalny bubel. Tak się zastanawiam, może w zły sposób zaaplikowałam ten produkt. Jeśli możecie mi zwrócić na coś uwagę, to będę wdzięczna, dajcie znać w komentarzach. Próbowałam rozblendować w jakiś sposób te cienie i niestety kolor też się wytrąca. Kolejnym naszym gadżetem jest taki szablon do cut crease i podejrzewam, że należy tutaj po prostu nałożyć korektor. Ja zrobię sobie takie cut crease do połowy. Przykładamy szablon do powieki. Oto chwila prawdy. Powiem Wam, że jest ok, chociaż ta granica nie jest jakoś super ostra, ale zdecydowanie przy użyciu tego gadżetu jestem w stanie zaoszczędzić więcej czasu. Ten gadżet sprawdzi się fajnie u wszystkich osób, które mają problem z uzyskaniem symetrii przy cut crease. Mamy pewność, że korektor odbije nam się dokładnie w tym samym momencie, na tej samej wysokości, no i przede wszystkim powstanie nam tutaj od środka dokładnie taki sam kąt. Pora na szablon numer dwa. Tym razem ma nam ułatwić narysowanie, namalowanie kreski. Wydaje mi się, że przy mojej opadającej powiece może być to trudne i boję się, że skopię absolutnie cały makijaż, no ale to się za moment okaże. Jeszcze chciałam Wam dodać, że te szablony zakupiłam w Primarku, jest to ta ich marka P S Love, coś takiego, tak mi się wydaje. Przykładam szablon do powieki i akurat będę chciała, żeby ta kreska rozpoczynała się dokładnie w połowie. Tak wygląda kreska stworzona przy pomocy tego gadżetu. Powiem Wam, że spodziewałam się, że będzie dramat, a nie jest w zasadzie tak źle. Czego mogę się przyczepić? To, że ta kreska jest delikatnie nierówna od góry, ale naprawdę ciężko było mi utrzymać ten szablon w jednym miejscu. E, już mnie też szczypały oczy od tego, że miałam je cały czas otwarte. Mm, ale jeśli chodzi o sam kształt tej kreski, to nie jest on zły, choć jak dla mnie mogłaby być delikatnie cieńsza. Makijaż już prawie gotowy, został nam tylko i wyłącznie jeden produkt i jest to tatuaż, e, na usta. Produkt od Long for Lashes, który ma utrzymywać się przez dwadzieścia cztery godziny. Ja wybrałam odcień Red Intuition, czyli taką w zasadzie chyba delikatną czerwień, mam nadzieję. E, jest napisane, że warto przed aplikacją tego produktu zrobić sobie peeling ust, je odpowiednio nawilżyć, ja dokładnie tak zrobiłam, żeby pozbyć się tych suchych skórek. Następnie będę aplikować, e, postaram się jak najbardziej precyzyjnie, ten produkt na usta i po pięciu minutach będę go zmywać. Nie chcę go trzymać dłużej, ponieważ pierwszy raz będę stosować coś takiego i nie ukrywam, że troszkę się stresuję.
Produkt ma konsystencję takiego żelu, bardzo mocno się ciągnie, więc sądzę, że będzie trzeba z nim uważać. Lecimy z tym. Powiem Wam, że dość ciężko było mi nadać taki precyzyjny kształt ustom, ale wydaje mi się, że mniej więcej się udało. Mam takie dziwne uczucie ściągnięcia, produkt jest bardzo lepki i nie jest komfortowy na ustach. Powiem Wam, że czuję się jak krwiopijca w takim <laughs> wydaniu, ale już pora ściągnąć ten produkt typu peel off. Już widzę, że dolna warga jest dość intensywnie zabarwiona, jednak troszkę nierównomiernie, ale wydaje mi się, że to z mojej winy. Słuchajcie, widać, że górę trzymałam troszkę krócej, ponieważ nie zabarwiła się ona aż tak mocno, ale jeśli zastanawiacie się przykładowo nad jakimiś zabiegami, żeby sobie zrobić jakiś fajny kontur ust e, za pomocą e, permanentnych rozwiązań, to myślę, że warto na początek postawić właśnie na taki tatuaż na usta. Będziecie mogli e, zobaczyć, jak się z tym czujecie. E, powiem Wam, że jest to całkiem fajna opcja, e, ale następnym razem będę pamiętać, by produkt trzymać dokładnie tak samo długo, e, no i przede wszystkim, żeby jeszcze bardziej równomiernie go rozłożyć. Producent wskazuje, by około pięć minut po aplikacji tego produktu nawilżyć je jeszcze dodatkowo olejkiem. To tyle z mojej strony. Generalnie podsumowując, wydaje mi się, że większość produktów wypadła całkiem nieźle, co mnie pozytywnie zaskoczyło. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, który produkt Was zainteresował, który zamierzacie przetestować i przede wszystkim, czy macie jakieś propozycje na kolejny odcinek, czy macie jakieś produkty dziwaczne, ciekawe, które testowaliście, które są zdecydowanie warte pokazania. Jestem bardzo ciekawa Waszych odpowiedzi. Tymczasem wielkie dzięki za oglądanie. Zapraszam Was standardowo na mojego Instagrama, do subskrybowania kanału i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.